Stymulatory tkankowe. Moda czy realna potrzeba? Zdecydowanie potrzeba, ponieważ jest to świetny sposób na naturalne odwrócenie procesów starzenia. Biostymulatory tkankowe to w dużym uproszczeniu grupa preparatów, które w sposób naturalny wytwarzają pewne rusztowanie w tkankach, dzięki czemu unoszą tkankę, delikatnie ją liftingują i poprawiają kontury skóry. Możemy podzie-, wy-, wymienić czy podzielić, e, biostymulatory na kilka grup. Takie działające mocniej, które dodają nam więcej objętości, lub takie działające delikatniej, które bardziej nam będą konturowały skóry. Również możemy podzielić na preparaty, które możemy podawać w delikatnych takich okolicach jak okolice oka lub w okolicach takich, w których potrzebujemy uzyskania większej objętości. Wtedy użyjemy bardziej, em, takich stymulujących, y, biostymulatorów, które dadzą nam większy efekt objętości.